Biblia Benedykta XVI w Bazylice Mariackiej. Galileo, Tajemnice Pisma Świętego. Benedykt XVI, papież, tak zwany niemiecki papież, urodził się 16 kwietnia 1927 roku. Papieżem został wybrany 19 kwietnia 2005 roku w święto świętego Ekspedyta, dowódcy armii piorunującej złożonej z Ormian. Wyświęcony na diakona został 29 października 1950 roku przez świętego kapłana więźnia Dachau, biskupa Neuhäuslera. Biskup Neuhäusler urodził się przy Dachau, przy Bazylice Świętego Piotra i Pawła 27 stycznia 1888 roku. W Dachau w obozie umieszczono go 11 lipca 1941 roku. Był to dzień, kiedy w Hamburgu zamordowano biskupa wietnamskiego z Płocka. Był to dzień, kiedy alianci bombardowali Aachen, kiedy bombardowali Münster i kiedy właśnie 11 lipca.